Cześć, nazywam się Łukasz, jestem fizjoterapeutą. Znajdujemy się w Centrum Rehabilitacji i Treningu Fizjo-World. Dzisiaj jest ze mną Paulina.
Cześć, cześć.
Z Pauliną dzisiaj postaramy się zrobić pompki. I to takie prawidłowe, porządne pompki, ale rozbiję wszelkie mity związane z tym ćwiczeniem i udowodnię Wam, że nieważne jaką masz tężyznę fizyczną, na ile jesteś sprawny, na ile nie jesteś sprawny, zawsze jesteś w stanie zrobić chociażby jakieś podstawowe ćwiczenie z kategorii pompki. Pokażę Wam dużo wariantów, w jaki sposób można je modyfikować, w jaki sposób jesteś w stanie je sobie ułatwić albo znacząco utrudnić. Paulina, zaczynamy?
Mhm.
Dobra. Uwaga, zaczniemy od pierwszej podstawowej pompki, czyli takiej, o której nam przychodzi na myśl, jak słyszymy hasło pompka. Paulino, poproszę Cię, zrób dwie pompki na początek, ok?
Jasne.
Zobaczymy, jak wyjdzie. Gotowa?
Jasne.
Uwaga. Jedziemy. Jest raz i jest dwa. Dobra. Po chwili odpoczynku. Teraz zwrócę uwagę na kilka elementów, które według mnie są bardzo ważne i których tutaj Paulina w tym momencie nie dopilnowała. Zrobimy tak, żeby je dopilnowała, spróbowała to skorygować, żeby na pewno było dobrze. Paulina, poproszę podpór. I zwrócę uwagę na bardzo ważne elementy, które występują w trakcie pompki. Pełen podpór do pompki, poproszę. Tak? Uwaga. O, teraz troszkę lepiej jest, bo tutaj się lepiej skontrolowała. Pierwsza pompka, która była wykonana, to tu było dosyć duże wgłębienie, czyli ona bardzo mocno wypuściła brzuch do przodu i tu była dosyć duża dźwignia na plecach. Osoby, które nie trzymają tutaj stabilizacji w odcinku brzucha, to generują dużą siłę na lędźwiach i niestety przeciążają sobie strasznie ten odcinek lędźwiowy. Robiąc pompki, zamiast to, żeby czuć ramiona i klatkę piersiową, oni czują plecy, że ich łupi w plecach. Czujesz teraz coś, czy nie? Nie, jest okej, dobra. Drugim elementem, który ja zawsze staram się korygować, to jest dosyć bierna pozycja stawów skokowych. Tego nie lubimy. Wolimy, żeby stawy skokowe były aktywne. Czyli wyciągamy się z łydek, łydki są napięte, wtedy aktywnie podpieram się na kostkach. Ok? Nie rozciągam sobie achillesów, łydek, że moje pięty leżą na ziemi. To jest bardzo niefunkcjonalne, mało aktywne, bierne. O, teraz twoje plecy są fantastyczne. To jest to, o czym my mówimy w trakcie pompek. Ok? Dobra, wyluzuj się, chwilę sobie odpocznij, niech ramiona odpoczną. Czyli i tu, i tu to są dwa takie kluczowe elementy i to są najbardziej typowe elementy, które nie działają u ludzi. Uwaga! Żeby zrobić prawidłową pompkę, ja muszę zrobić tak, żeby środek ciężkości możliwie jak najbardziej znajdował się nad moimi dłońmi.
Jeżeli ja pompkę wykonuję, albo dobra, ty pokazujesz, ja tobą steruję, dawaj. Podpór przodem i teraz tak, jeżeli ja zrobię coś bardzo typowego, czyli uwaga, cofam biodra, cofam biodra, idę ciach, to ja swój środek ciężkości, on jest mniej więcej na wysokości pępka, przesunąłem mocno do tyłu, tak? Jeżeli pójdę swoim środkiem ciężkości mocno do przodu, mocno do przodu, mocno do przodu, to tu cała siła i cały środek ciężkości jest mocno na ramionach. Czyli teraz ramiona dźwigają najwięcej. Uwaga, idziemy do tyłu. Teraz dużą część obciążenia dźwigają moje nogi, ramiona mają lżej. Dlatego ludziom uciekają tyłki do sufitu, robiąc pompki, bo tak jest łatwiej, bo tu jest więcej ciężaru ciała na nogach. Dobra, Paulina, wyluzuj się. Teraz tak. Ustaliliśmy już na samym początku, że prawidłowa, porządna, normalna pompka jest źle wykonywana przez Paulinę na samym początku. Próbujemy sobie teraz to skompensować tak, żeby ona mimo wszystko była w stanie zweryfikować resztę elementów, tak? Zaczniemy na kolanach.
Mhm.
Zrób podpór na kolanach. Mamy to. I teraz tak, ta sama zasada, która była przed chwilą, czyli moja miednica trzyma mój środek ciężkości. Jeżeli ja wycofam miednicę, to większość ciężaru ciała jest na nogach, a jak wyjdę miednicą do przodu, to przeniosę wszystko na dłonie. I w ten sposób ja mogę sobie dobrać poziom trudności mojego ćwiczenia. Paulina, teraz ty sama intuicyjnie. Uwaga, brzuch lekko zaciągamy, żeby tutaj było mocno napięty brzuch. Oddychaj w trakcie ćwiczenia. Staraj się tułowiem nie ruszyć i zrobić ugięcie ramion. Może trochę szerzej ramiona zrób, będzie ci łatwiej. Uwaga, trzymamy tu, to ma iść równo w dół, idziemy w dół. Ciach. I wracamy do góry. Super. Mój odcinek nie drgnął, nogi są zrelaksowane. To jest już prawidłowa pozycja dla Pauliny do robienia ćwiczenia. Lekko, lekko brzuch schowaj. O, jeszcze raz, robimy pompeczkę. Hop, to już jest pompka, tak? Czyli ten podpór to już jest prawidłowa pompka. Jeżeli Twój poziom siły umożliwia Ci robienie takich właśnie pompek, super, właśnie w ten sposób je wykonuj. Jeżeli chcesz sobie utrudnić, nie wstając z kolan, wyjdź jeszcze bardziej. Mostek nad dłonie, uwaga, mostek nad dłonie, barki obniż, o, brzuch do góry, super. I teraz wykonaj pompkę. Siach, już dużo trudniejsza pozycja, już coś się tutaj zadziało na lędźwiach. Jeszcze raz, brzuch w górze, powoli ćwiczymy, idziemy w dół. Okej, fantastycznie, tak? Czyli przez podniesienie, przez oparcie kolan ja już dużo, dużo, dużo skracam dźwignię całego wychylenia i już mi jest dużo łatwiej zrobić. Zrelaksuj się na chwilę. Jeżeli chcę zrobić dobrą pompkę, ale nie do końca mam tyle siły, żeby zrobić to na wyprostowanych nogach, nic nie stoi na przeszkodzie, robię pompkę na kolanach. Czułaś ramiona?
Nie.
<laughs> Nie. No.
Nic a nic.
Klatka piersiowa ładnie pracowała, ramiona ładnie pracowały, lędźwia były ładnie ustabilizowane, ale się nic po drodze nie psuło, tak? Jeszcze jeden element, nad którym warto popracować, To moje nadgarstki. Do zredukowania siły, która jest na nadgarstkach, bo kiedy jestem w trakcie podporu i mam duże wychylenie na nadgarstkach, dużo osób skarży się na ból właśnie w nadgarstkach. Możemy do tego wykorzystać albo hantle, kiedy chwytam za hantel i już mój nadgarstek ustawiony jest osiowo i już nie mam tego problemu, że będzie mnie bolał nadgarstek, bądź też mogę wykorzystać specjalnie do tego przygotowane podstawki. Również tutaj mam bardzo dobry chwyt, nie ślizgają mi się ręce i też fajnie jest ustawić ręce w sposób fizjologiczny, czyli pod lekkim kątem. Pozycja w 100% na wprost nie do końca jest fizjologiczna, taka pozycja też nie jest fizjologiczna. Najbardziej optymalną pozycją jest kąt mniej więcej 45 stopni, wtedy moja kończyna ustawia się jak najbardziej naturalnie. Który wolisz schemat, ciężarki czy podstawki?
Ciężarki.
Ciężarki, bierzemy ciężarki. Uwaga, ustaw sobie je po swojemu, tak? Zobacz, czy masz równo.
Dobra. Okej. Mam.
Zostajemy na kolanach, ustaw się tak, jak chcesz.
Jasne.
Kolana bardziej do przodu, do tyłu, biodra przód, tył. Tak, bo zwróćcie jeszcze uwagę, że mogę robić tak. Mogę albo manewrować biodrami, albo mogę odsunąć całe kolana do tyłu. Dawaj kolana do tyłu. Jeszcze trochę. Znaczy teraz jestem też na kolanach, ale dźwignia jest dużo dłuższa. Wychyl się teraz ramionami na... O, już jest za daleko. Wracamy kolanami trochę do przodu na matę. Wyjdź ramionami do przodu, klatka piersiowa, brzuch wciągnięty. Jedziemy w pompkę. Hop. Mamy pompkę. Jedziemy, następna pompka. O, już trochę było pracy z lędźwi. Skontroluj to. No, idziemy. Super. Możemy redukować sobie, możemy ustawić ramiona wąsko, możemy ustawić ramiona bardzo szeroko. Tutaj również różne partie mięśniowe będą angażowały się w innym stopniu. Także dla zoptymalizowania treningu dopasuj sobie szerokość ramion, dopasuj sobie odległość kolan od nadgarstków i dopasuj sobie ustawienie bioder przód w tył. Dzięki temu każda pompka będzie dopasowana do Twojego poziomu umiejętności i na pewno wykonana w ten sposób, żeby nie przeciążać kręgosłupa, barków czy kolan, a będzie taka optymalna, żebyś świetnie korzystała z tego ćwiczenia. Mamy to? Super. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!